Damian Kust, polski dziennikarz i komentator sportowy, specjalizujący się w tenisie, szczególnie w turniejach rangi Challenger, ceniony za analizy, popularyzowanie mniej znanych zawodników i pasję do sportu. Zmarł po ciężkiej walce z rzadką chorobą autoimmunologiczną, mimo operacji i dwóch przeszczepów wątroby. Paula Domańska. Polska strażaczka ochotnicza z O S P Złotokłos, zaangażowana społecznie i oddana pomaganiu innym, szczególnie w akcjach ratowniczych i pracy z młodzieżą. Była ceniona za energię, dobroć i gotowość do działania. Zmarła wskutek poważnych powikłań poporodowych kilka dni po porodzie. Kacper Bas, pseudonim Francuz. Polski ochotnik walczący po stronie Ukrainy w wojnie z Rosją, znany z odwagi i licznych walk na najcięższych odcinkach frontu, wcześniej służył w Legii Cudzoziemskiej, stąd pseudonim Francuz. Brał udział między innymi w działaniach w Donbasie i obwodzie charkowskim. Zmarł w Polsce po ciężkich ranach i rozległych oparzeniach odniesionych w wyniku eksplozji na froncie. Lekarze nie zdołali go uratować. Jadwiga Żak Stewart, polska superstulatka, urodzona w Warszawie w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, uznawana za najstarszą Polkę i jedną z ostatnich osób w kraju urodzonych przed pierwszą wojną światową. Po latach w U S A, pracując w szpitalu w Indianapolis, wróciła do Łodzi na swoje setne urodziny i mieszkała tam do końca życia. Zmarła ze starości, mając sto trzynaście lat. Informacje o jej śmierci potwierdziły władze regionalne Łodzi. Urszula Ściubeł była pracownica Stoczni Gdańskiej, uczestniczka strajków sierpnia osiemdziesiąt i działaczka N S Z S Solidarność, która dwadzieścia pięć lat pracowała jako izolatorka i suwnicowa oraz później opowiadała o historii stoczni, oprowadzając po jej terenach i angażując się społecznie. Zmarła z przyczyn naturalnych. Wiesław Lechowicz, pseudonim Kotwica, polski żołnierz Armii Krajowej, jeden z ostatnich żyjących powstańców batalionu Miotła, znany z działalności konspiracyjnej i produkcji broni podczas Powstania Warszawskiego. Po wojnie angażował się w upamiętnianie historii. Zmarł z przyczyn naturalnych w wieku stu lat. Cześć i chwała bohaterom. Kacper Świerk, polski etnolog i antropolog kultury, badacz społeczności Ameryki Południowej. Związany naukowo z Uniwersytetem Gdańskim i Uniwersytetem Szczecińskim. Ceniony za pracę w dziedzinie antropologii i badania nad kulturami Amazonii. Zaginął trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, a jego ciało znaleziono dziewiętnastego stycznia na Lisiej Górze w Rzeszowie. Policja wstępnie wykluczyła udział osób trzecich, a szczegóły przyczyny śmierci zbada sekcja zwłok. Robert Wolski, polski lekkoatleta, skoczek wzwyż i olimpijczyk, reprezentant Polski na Igrzyskach w Atenach w dwa tysiące czwartym roku oraz czołowy zawodnik w historii polskiej lekkiej atletyki z rekordem życiowym dwa metry i trzydzieści jeden centymetrów.
Zginął po ciężkich obrażeniach w wypadku samochodowym w Bocheń dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, z których nie udało mu się wyzdrowieć w szpitalu w Łodzi. Sylwiusz Jakubowski, polski samorządowiec i były wójt gminy Żelazków, Wielkopolskie. Znany jako jedna z najbardziej rozpoznawalnych i kontrowersyjnych postaci lokalnej polityki w Polsce. Pełnił urząd przez wiele kadencji, zdobywając poparcie inwestycjami i skutecznym pozyskiwaniem funduszy, lecz jego karierę naznaczały skandale, w tym prowadzenie uroczystości pod wpływem alkoholu i problemy z prawem. Zmarł na oddziale intensywnej opieki medycznej w szpitalu w Kaliszu po długiej chorobie. Renee Good, amerykańska poetka, pisarka i matka trójki dzieci mieszkająca w Minneapolis, znana także z działalności społecznej i lokalnego zaangażowania. Zginęła podczas kontrowersyjnego incydentu z agentem I C E, Immigration and Customs Enforcement, który wielokrotnie strzelał do niej, gdy była za kierownicą swojego suwa w trakcie działań federalnych służb w Minneapolis. Jej śmierć została oficjalnie zaklasyfikowana jako homicide, zabójstwo od ran postrzałowych przez miejscowego koronera, a sprawa wywołała szerokie protesty i debatę publiczną o użyciu siły przez służby federalne. Alex Pretti, amerykański pielęgniarz intensywnej terapii w szpitalu Departamentu do Spraw Weteranów w Minneapolis, znany z opieki nad ciężko chorymi i zaangażowania społecznego. Uczestniczył w protestach przeciwko federalnym działaniom I C E. Został zastrzelony przez agentów U S Border Patrol podczas operacji w Minneapolis. Okoliczności śmierci i użycia siły przez służby budzą szerokie kontrowersje i protesty. Francis Buchholz. Niemiecki basista i muzyk rockowy, najbardziej znany jako wieloletni członek legendarnej grupy Scorpions, z którą nagrał klasyczne albumy i hity, takie jak Rock You Like a Hurricane czy Wind of Change. Był też członkiem projektów Down Road i Michael Schenker's Temple of Rock. Zmarł po długiej walce z nowotworem, otoczony rodziną. Angelo Gugel. Włoski kamerdyner i asystent papieski, służył wiernie trzem papieżom: Janowi Pawłowi pierwszemu, Janowi Pawłemu drugiemu i Benedyktowi szesnastemu, zyskując uznanie za lojalność i dyskrecję przy boku głów Kościoła katolickiego. Był obecny przy wielu ważnych momentach watykańskiej historii, między innymi wspierał Jana Pawła drugiego po zamachu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Zmarł w Rzymie, otoczony rodziną, z przyczyn naturalnych związanych z wiekiem.
Sean Swayze, amerykański teamster i były żołnierz U S Marine, młodszy brat aktora Patricka Swayze, znany też z pracy w branży rozrywkowej i obecności w życiu rodziny filmowej. Zmarł w Los Angeles w wieku sześćdziesięciu trzech lat wskutek ostrego krwotoku górnego odcinka przewodu pokarmowego oraz powikłań ciężkiej kwasicy metabolicznej i alkoholowej marskości wątroby po długotrwałym nadużywaniu alkoholu. Pozostawił troje dzieci i rodzinę, która wspomina go jako osobę pełną życia. Jane Trcka, amerykańska kulturystka, modelka fitness i aktorka, najbardziej znana z roli nauczycielki Miss Mann w komedii Straszny Film oraz występów w telewizyjnych programach typu The Drew Carey Show czy Whose Line Is It Anyway? Była też cenioną trenerką i modelką w magazynach fitness. Jej ciało znaleziono dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w domu w San Diego, a przyczyna śmierci jest nadal badana. Jej syn nie wskazywał na wcześniejsze problemy zdrowotne. Victoria Jones, amerykańska aktorka i córka oscarowego aktora Tommy'ego Lee Jonesa, która jako dziecko wystąpiła między innymi w Men in Black dwa i One Tree Hill. Znana była również z prywatnych zmagań z uzależnieniami i problemami prawnymi. Jej ciało znaleziono pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w pokoju hotelowym w San Francisco. Przyczyna śmierci nie została oficjalnie potwierdzona, jednak wstępne doniesienia wskazują na przedawkowanie substancji bez udziału osób trzecich. Valentino Garavani, legendarny włoski projektant mody i założyciel domu mody Valentino, uważany za jednego z najważniejszych twórców haute couture dwudziestego wieku. Słynął z elegancji, glamour i ikonicznego Valentino Red, ubierał gwiazdy i royalsów. Zmarł z przyczyn naturalnych w swoim domu w Rzymie, otoczony bliskimi. Roger Allers, amerykański animator, reżyser i scenarzysta filmowy. Najbardziej znany jako współreżyser kultowego Króla Lwa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku oraz twórca broadwayowskiej adaptacji tego musicalu. Pracował także przy takich hitach Disneya jak Mała Syrenka, Piękna i Bestia czy Aladdin. Zmarł po krótkiej chorobie w domu w Santa Monica, co potwierdziły media i współpracownicy. Przyczyna nie została oficjalnie ujawniona. Kianna Underwood, amerykańska aktorka i gwiazda dziecięcej telewizji, znana z roli w serialu All That na Nickelodeon oraz z pracy głosowej w Little Bill, była częścią popkultury przełomu lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Zginęła tragicznie w wypadku w Nowym Jorku. Najpierw została potrącona przez S U V, a następnie przez drugi samochód, który uciekł z miejsca zdarzenia. Zmarła na miejscu w wyniku ciężkich obrażeń.
Ewa Schloss, austriacko-brytyjska uczestniczka Holokaustu, pisarka i edukatorka, najbardziej znana jako przybrana siostra Anny Frank i jedna z ostatnich bezpośrednich świadków zagłady. Przeżyła Auschwitz-Birkenau, straciła ojca i brata, a po wojnie mieszkała w Londynie, gdzie współtworzyła Anne Frank Trust U K i przez dekady uczyła młode pokolenia o okrucieństwach drugiej wojny światowej. Zmarła ze starości w Londynie, po długim życiu poświęconym pamięci o Holokauście. Marcus Gilbert, brytyjski aktor filmowy i serialowy, znany między innymi z roli Ruperta Campbell-Blacka w telewizyjnej adaptacji Riders Jilly Cooper, pojawiał się także w filmach takich jak Rambo trzy i Army of Darkness. Karierę rozpoczął w latach osiemdziesiątych, a później tworzył też filmy dokumentalne. Zmarł po długiej walce z rakiem gardła w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. Claudette Colvin, amerykańska działaczka ruchu praw obywatelskich, która w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku jako piętnastolatka odmówiła ustąpienia miejsca w autobusie w Montgomery dziewięć miesięcy przed Rosą Parks. Była jedną z powódek w przełomowej sprawie Browder kontra Gale. Zmarła z przyczyn naturalnych. Scott Adams, amerykański rysownik komiksów i autor, najbardziej znany jako twórca kultowego Dilberta, satyry o życiu biurowym, która w latach dziewięćdziesiątych ukazywała się w tysiącach gazet. Adams pisał też książki i prowadził internetowy podcast. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Dilbert stracił syndykację po wypowiadaniu kontrowersyjnych komentarzy. Zmarł po walce z przerzutowym rakiem prostaty, o którym powiedział publicznie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.